Hej widzowie, witajcie na moim kanale Bela Stela. Dzisiaj będzie kolejny odcineczek z Toczka Boczka. Teraz już będziemy lecieć w otchłań. Na jakąś wyspę. W jakiś inny kontynent. Dobrze, a więc zapraszam was do miłego oglądania. Okej, jesteśmy już. Yy, ja idę jeszcze chwilę na teraz posiedzieć. Ojeju, no to dobra. Nie chce mi się kąpać, dlatego przebiorę się w tą piżamkę. W tym sobie pojadę. No właśnie, najważniejsze, okulary zapomniałam spakować. Okej, wydaje mi się, że wszystko spakowałam. Jeszcze sobie... A, to wezmę na głowę. Okej. Dobra, idę po... Yy, założyć maseczkę. Albo... Nie no, nie mam jak założyć maseczkę. Dobra, idę mu powiedzieć, żeby już przyszedł. Chodź i powyłączaj wszystkie światła. Dobra. Dobra, szybciutko pędzimy. Ech, ja już idę spać. Dobranoc. Jeju, nawet mi nie, nie da spokoju wypić soczku pomarańczowego. Wszystko wyłączam. Wszystkie świa... Oj. Wszystkie światełka. Tak, jeszcze tylko czy ja mam jakąś piżamę, piżamę, której nie spakowałam? No chyba nie. No to trudno, weźmiemy sobie tą. Pojadę se w tym. Mm, okej. Dobranoc, kochani. Psz. O, już trzeba wstawać, jeju. Mm, nie wyspałam się totalnie, no ale trudno. Dobra, go zaraz będę budzić, ja przebieram się, no i to wszystko. Yy, powłączam wszędzie światła, żeby było troszkę jaśniej. Yy, psikam naszą roślinkę. Miałam ją zabrać ze sobą, ale po prostu nie mam jak. Trudno, jakoś przeżyję. Muszę z nią przeprowadzić rozmowę. Dobrze, roślinko, słuchaj. Spróbuję namówić sąsiadów, żeby się tobą zaopiekowali pół godziny później. Czyli się rozumiemy. Ostatni psik na pożegnanie i idę budzić męża. Kamil! Kamil! Coś się drzesz, Nela. Wstawaj, wstawaj, nie śpimy, jedziemy. O Bożeś ty mój. No dobra. Tylko podaj mi chwilę. Psikam się perfumem. Nie! A jakby zrobić ci się niedobrze po tych perfumach? Weź, kobieto. Brian dzwoni, dobra, nieważne.
No to co, jedziemy? No jedziemy. Ty weź to, torby, ja idę. Weź tą torbę. Nie, ja biorę torbę. Znaczy torebkę moją. Dobra, wychodźmy już, bo nie wytrzymam. Stój, zapomniałam spakować jakieś maseczki. Oj, to nie moja walizka, sorry. Pospiesz się. No dobra, nie pospieszaj mnie, bo czegoś jeszcze zapomnę. Oj. Oj, nie mieści mi się, no to trudno. Muszę wsadzić tu. Dobra, masz torbę i idziemy. Hmm, do jedzenia nic nie bierzemy, żadnych przekąsek ani nic, prawda? No dobrze, coś sobie tam kupimy. Mhm, mhm. Okej, yy, czyli wszystko mamy chyba. Tak, wszystko mamy. Okej, to jedźmy już. Stój, zapomniałam swojej opaski. Pojedziesz bez. Nie, wracaj, no jeju. Dobra, ty tu stój, ja biegnę. Gdzie ta opaska jest? Okej, czy już nic nie potrzebuję? Jeszcze laptopa zapomniałam. Jeju, może ja jednak wezmę też tą torbę. Ta torba jest najbardziej zawsze przydatna. Pospiesz się! Idę! O, zapasowy portfel. Yy, widzicie, ile rzeczy ja zapomniałam? Okej. Mm. Dobra, jeszcze sobie tą sukienkę wezmę. Ten dresik też w sumie mogę wziąć. I ten też. O, jak ja się spakowałam. Okej, jedziemy. Wszystko mam? Raczej wszystko. Ruszajmy już. Na pewno wszystko masz? Wydaje mi się, że tak. Dobra, to jedziemy. Ej, Nela, która godzina? Yy, już ci mówię. Czwarta trzydzieści? Nie no, Nela! Zaraz się spóźnimy na pociąg. Ja biegnę kupić bilety, a ty coś do jedzenia. Dobra, dobra, biegnę! Dzień dobry, poproszę dwie białe kanapki, dwie kawę z mlekiem na wynos i dwa bubble tea. Dobrze, spokojnie. Proszę się pospieszyć, bo za dziesięć minut nam pociąg odjeżdża. O, jasne, jasne, przepraszam, przepraszam najmocniej. Dwie kawy z mlekiem i jedno te bubble tea, a drugie kakaowe bubble tea. Dobrze, razem wyjdzie trzydzieści pięć złotych. Proszę, kartą. Bip. Proszę, to dla pani. Dziękuję, miłego dnia, do widzenia. A mogę coś do kawki? Jasne, proszę sobie wybrać. Y, Proszę mi tu zapakować jakieś dwie dobre babeczki. Mhm. Jedną czekoladową, drugą truskawkową. Się robi. Proszę się pospieszyć, proszę pana. Dobrze, dobrze. Y, jeszcze za to będzie dwadzieścia pięć złotych. Masz pan kartą. Do widzenia, nie mam czasu. Masz te bilety? No mam. Dobra, dawaj szybko pędzimy na dół, bo nie ma czasu. Za cztery minuty odjeżdża nam pociąg. Babciu, ty na ten pociąg co my? Nie jestem babcią. Nie spieszcie się. Przesunęli nam godzinę. Uff. Czyli za dwie minuty odjeżdża. Co? Pani się przesunie. Ja też umiem biec, widzicie? Co za babcia, nie no. Proszę zostawić naszą torbę. Cześć, synku. Dobra, zapychaj wszystko do góry na razie. Uff. Odjazd pociągu! O Boziu, ledwo zdążyliśmy. O, masz gazetę, se poczytaj. Jakby nie ta twoja opaska, to byśmy już dawno tu byli. No wiem, sorry, Kamil. Synku, masz, daj to mamusi na górę. Lalny ten pany! O nie, zapomniałam biletu, a on już idzie, u niego są droższe. Szybko biegnę się przebrać i kupię przy okazji jakiś bilet. Szybko do łazienki. Dobra, zaciągam wajchę i idę sprawdzić bilety. Dzień dobry, bileciki do kontrolu. Ja bym chciał kupić. Dobrze, dobrze, to zaraz ktoś ma już wydrukowane? Ja mam, już panu daję do kontroli. Dobrze, proszę. Teraz pan. Ja bym chciał kupić ulgowy. Mhm. Bip. Dobrze. A tu siedziała taka pani. Ym, nie, nie było jej. A poza tym jedna pani poszła do toalety. Y, dobrze, to y, ja se po... Ja to... O, to nieważne, może już nie ma jej. Może wysiadła w ostatniej chwili. A, dobra, jedziemy. Okej, i właśnie wyszłam. Teraz po cichu. Nie przebieraj się w babci ciuchy. O. No i w końcu jestem wolna. I śpiewek. Yy, sprawdzali już bilety. Tak, babciu. Słyszałeś to, Kamil? Trzeba to zgłosić. Jadą na gapę. Ja nie jadę na gapę. Okej. No ale ta babcia jedzie na gapę, no Kamil. Zaraz pójdę, chwilę, momento. Kamil, idź powiedzieć temu konduktorowi, że jedzie na gapę. Ty idź jak chcesz. No dobra, idę. Zero pomocy, Kamil, dzięki.
Przepraszam pana konduktora, czym mogę pomóc? Tam siedzi pani, która przyszła z toalety, jedzie na gapę. O, dobrze, nie wiedziałem. Już panią idę. Y, może, może pan zaraz przyjść, żeby nie było, że ja taka skarżę pyta. Dobrze, dobrze, za pięć minut przyjdę. Dobrze, dziękuję bardzo. Za pięć minut będzie. Dobra, dobra. Masz gazetę, ja idę spać. Zobaczmy, co tu taki. Ja idę na górę, dobranoc. Hmm, ja też zrobiłam się w miarę śpiąca, jeszcze z miasta nie wyjechaliśmy. Też pójdę się kimnąć. Przepraszam panią. Co się stało? Był już tu konduktor, bo przysnęłam na chwilę. Nie, nie było. Dobrze. Jakby coś, to proszę mnie budzić, ja będę tutaj w tym pokoiku. Będę spać na górnym łóżku. Dobrze. Nie, przepraszam, na dolnym. A zresztą osłoni pani kokardkę, ko... kotarkę. Zmieszczę się tu do niego. O nie. Dobra, już piętnaście minut minęło, ale dopiero idę, idę. Bilecik do kontroli? Ale, ale przecież... Myśli tego chłopca. No przecież od razu wiedziałem, że jej to nie ujdzie na sucho. Bilecik do kontroli, bo nie skasowałem pani. Ale, ale jak? To pan mnie kasował, pan tu przechodził, pan mnie kasował. Ma pani bilet w papierku czy na telefonie? Na telefonie, panie. Dobrze, to proszę pokazać, bo tam się pokazuje, czy jest skasowany, czy nie. Ehm, proszę pana, um, um, no wie pan co? Tak oskarżać starszą osobę. Myśli chłopca, myślałam, myślałem, że mówiłaś mi, że masz czterdzieści lat. Ym, tak osądzać starszą osobę. Proszę pokazać bilet. Jest to droga linia, nikogo nie przepuścimy za darmo. Y, dobrze, dobrze. Y, już, już tylko znajdę telefon w walizce, wie pan jak to jest, hehe. No mam, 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 już mam. No to proszę odpalić bilet. Y o, koleżanka dzwoni. Zaraz pani dzwoni, proszę pokazać mi bilet. Y oj, chyba już go wywaliłam. To proszę wejść do kosza. A co to ten kosz? Proszę pani, nie ma pani biletu. Tamta pani, taka blondyneczka, taka w pani wzroście, podeszła i powiedziała, że jedzie pani na gapę. Myślałam, że mówię to w myślach.
Teraz pani też to powiedziała na głos. No przepraszam, ale chyba pani coś ma z pamięcią. I teraz albo pani kupuje telefonem i do mnie przychodzi, albo u mnie. Yy, no, a ja kupywałam i mi nie wyszło. O, przepraszam pana bardzo. Dobrze. No mam tu bilet, ale on mi się nie chce zaakceptować. Niech pani mi pokaże. Pięć minut później. Proszę, miłej podróży życzę. Dziewiąta rano. Kamil, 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 jesteśmy już w mieście, wstawaj, zaraz będziemy. Kobieto, ty nawet w pociągu mi się nie dasz wyspać. Chodź. Dzień dobry, jak państwu podróż mija? Wie pani co, starszą osobę tak dać w bambuko. No proszę pani, to są drogie linie. Co mam pani poradzić? Komunikat. Drodzy pasażerowie wysiadający na stacji Toka Poka w lotnisku, proszę się szykować do wysiadania. O, to my, Toka Boka. Toka Toka, tak, Toka Toka. Dobra, ja wezmę torby. Moja gazeta! Kochanie, nie zapłaciliśmy za nią. Weź walizki, już będę czekać koło wyjścia. O, dobra. Eee. Chodź, wysiadamy, bo za trzy godziny mamy odlot samolotu. Szybko, pospiesz się, Kamil. Kamil, na litość boską, pospiesz się, bo się spóźnimy. Co to, bankomat? Bankomat, co ty ślepa. Dzień dobry, tutaj nasze paszporty, bilety. Można iść. A walizki do zważenia. Proszę tu położyć jedną. Dobrze, na pogranicz... Nie, ta ma jeszcze zapas pięciu kilogramów. Ta dwadzieścia, dwadzieścia przecinek zero jeden. Eee, przejdzie. Dobrze, rodzina, chodźcie, idziemy już na kontrolę. Przepraszam, tak, tak, tu jest kontrola. Zapraszam młodzieńca, młodzieńcza. Chodź, oddamy torby. Jedna, druga, masz jeszcze tą. Tu się wpychnie akurat, dobra. Dobrze, dziękuję, proszę przejść. Chodźcie, usiądziemy sobie tutaj. Mamo, mamo, krampet, krampet. Kochanie, on jest drogi. Nie kupię ci badziewia za tyle złoty. Ale to nie jest badziew. Kochanie, jedziemy na, za- na wakacje, coś sobie tam kupisz ładnego. Zapraszam tu państwa. Dzień dobry, najpierw wejdzie pan, potem pani, ale torbę pani niech da mężowi. Dobrze, teraz pani wyjdzie, weźmie torbę, wejdzie jeszcze raz z torbą.
Dobrze. I można iść dalej. Chodź, kochanie. Usiądziemy sobie.
Czytasz, tak?
Dobrze.
Seba dzwonił.
Teraz yy, zapraszam tutaj. I dobrze, dobrze. Y, dane mobilne. Chodź. Dziękuję.
No już cały czas stała przyczepą.
Tu jest, babciu, twoje miejsce. Zapraszam następnych. Bilety. Proszę. Dobrze. Bileciki. Tutaj ty tylko skrawek będę oddawać, o proszę. I zapraszam na pokład. Kochanie, mamy miejsca V I P a. Chodź. Witam wszystkich na pokładzie Inter Toca Boca. E, zapraszam was w miłą podróż Inter Toca Boca. Jedzenie prosto na prawą stronę. Picie prosto i lewą stronę. Ja tam gdzie żarcie, albo czasami tu se sleep. Sleep, sleep. E, będziemy lecieć dziesięć i pół godzin. Zaraz będzie noc. Zaraz się ciemno będzie robić, jest już dwudziesta druga, jeszcze jest jasno. Szacun, szacun. Dobrze, zaraz jadę z przekąskami, no i T D D. dwudziesta trzecia czterdzieści pięć. Okej, kochani, jeśli chodzi o ten odcinek, to już wszystko. Zapraszam was na następny odcinek, który wleci za niedługo, a konkretnie postaram się jutro, ale nie wiem, czy zdążę. No to co? Bye, bye, adios, señor. Señor!